Zadanie dziewięćdziesiąte drugie. Punkt A równy piętnaście minus pięć jest wierzchołkiem trójkąta prostokątnego o kącie prostym przy wierzchołku B, a opisanego na okręgu x kwadrat plus y kwadrat równa się dwadzieścia pięć. Wyznacz wierzchołki B i C tego trójkąta, jeśli wiadomo, że jego przeciwprostokątna jest równoległa do osi O i, do osi X. Ok, no to mniej więcej to sobie narysujmy. Tutaj no, ten punkt jest dosyć daleko. Um, więc, a może sobie, ale patrzmy, no środek okręgu jest w punkcie zero, zero, promień jest pięć, tutaj współrzędne piętnaście minus pięć, a ja mam taką propozycję, niech jedna kratka to będzie pięć, wtedy bez problemu się zmieścimy. piętnaście minus pięć będzie po prostu tutaj i, i to będzie nasz punkt A. Nasz okrąg, no to teraz będzie miał po prostu um, jedną kratkę, promień na jedną kratkę, czyli, czyli to będzie takiej wielkości okrąg, tylko trzeba go ustawić w zero, zero, żeby środek miał zero, zero. To tutaj będzie. I zobaczmy, czy on nie jest za duży. Tak, jest troszkę za duży, bo się obsunęło. Dobra. Czyli co my chcemy? Jeszcze raz. Kąt prosty jest przy wierzchołku B i jego przeciwprostokątna jest równoległa. Aha, i on jest przede wszystkim opisany na tym okręgu. Ok, opisany na tym okręgu, no to, hmm, no właśnie. No to jak ma być opisany, no to tutaj za mają wychodzić dwie proste, które są styczne do tego okręgu, więc jedna będzie szła mniej więcej tak, dokładnie tak, a druga będzie mniej więcej w taki sposób szła, żeby tu się stykać. O. I jeszcze trzeba tylko B i C ustalić. Więc co? Więc my wiemy, um, je, wiadomo, że jego przeciwprostokątna jest równoległa do osi O X. No to to jest ta tutaj. Tutaj to możemy jakby za darmo powiedzieć, że po prostu jedna z, ta prosta to jest y równa się minus pięć. Um, więc to ma być przeciwprostokątna, czyli tu gdzieś ma być punkt C. Natomiast punkt B musi być gdzieś na tej prostej, którą sobie zaraz wyznaczymy. No, no i właśnie, i ma być stycz, no i tutaj prosta prostopadła przechodząca przez punkt B też ma być styczna do tego okręgu. Ok, to najpierw wyznaczmy sobie tutaj tę prostą, czyli to będzie styczna do tego okręgu, czyli ma, to ma być prosta, która przechodzi przez punkt A, więc właśnie prosta y równa się ax plus b.
I ma być, przechodzić przez punkt A, czyli ma punkt piętnaście minus pięć ma to spełniać, czyli minus pięć równa się piętnaście a plus b. Takie równanie ma spełniać ta prosta oraz ma być styczna do tego okręgu, czyli ma być w odległości pięć od jego środka, czyli pięć w odległości pięć od zera. O dobra, to może inaczej sobie, może weźmy sobie równanie ogólne, czyli będziemy mieć, um, ale właśnie, załóżmy po prostu ax plus y plus b ma być równe zero. Załóżmy, że przy y jest współczynnik jeden. Tutaj widzimy z rysunku, że, nie, że obydwie proste to spełniają. W sensie, no, jakby nie każda prosta ma równanie kierunkowe, czyli równanie postaci y równa się ax plus b. Pionowe proste takiego równania nie mają. One wtedy mają równanie x równa się coś, niezależne od y. Więc dla nich nie istnieje. Natomiast po pierwsze z rysunku widzimy, że nie będzie tutaj pionowej prostej. Będzie pozioma i będzie jeszcze jedna. Um, więc możemy sobie, więc ist, będzie istniało równanie kierunkowe, czyli y równa się ax plus b. No, no i dobra, no jak przerzucimy ten y, to dostaniemy, że ax minus y plus b ma być równe zero. Takie będzie równanie tych dwóch prostych. Jak podstawimy punkt piętnaście minus pięć, to dostaniemy piętnaście a minus pięć plus b ma być równe zero. No a odległość tego, tej prostej od punktu zero, zero, no to będzie a razy zero plus minus jeden razy zero plus b w wartości bezwzględnej dzielone przez pierwiastek z a kwadrat plus minus jeden do kwadratu i to ma być równe pięć. No i dostajemy taki układ równań. E, tutaj możemy sobie z pierwszego wyznaczyć, że b równa się pięć minus piętnaście a. Podstawić do drugiego i w drugim dostaniemy, no to się wyzeruje i będziemy mieć pięć minus piętnaście a w wartości bezwzględnej dzielone przez a kwadrat plus jeden ma być równe pięć. Mnożymy przez mianownik. Wartość bezwzględna. Tutaj możemy sobie zamienić piętnaście a minus pięć równa się pięć pierwiastków za kwadrat plus jeden. Obie strony są dodatnie, więc możemy podnieść obustronnie do kwadratu. Wtedy dostaniemy dwieście dwadzieścia pięć a kwadrat minus dwa razy piętnaście razy pięć, czyli minus dziesięć razy piętnaście, czyli minus sto pięćdziesiąt a plus dwadzieścia pięć ma się równać dwadzieścia pięć a kwadrat plus dwadzieścia pięć. Dwudziestki piątki się kasują i dostajemy dwieście a kwadrat minus sto pięćdziesiąt a równa się zero. Dzielimy na dwieście, to a kwadrat minus trzy czwarte a równa się zero. A razy a minus trzy czwarte równa się zero, czyli a równa się zero lub a równa się trzy czwarte. Tylko sorry, jedna poprawka. Punkt był piętnaście minus pięć, więc tu powinno być plus pięć i wtedy tu jest, um, tutaj jak przerzucimy sobie, wyznaczymy b, to będzie minus pięć, czyli tu będzie minus pięć, czyli wtedy tu się zrobi plus po prostu i wtedy tutaj też będzie plus i tu plus i tu plus i tu plus, czyli tu będzie minus. No właśnie, więc dostajemy, że b teraz równało, miało się równać minus pięć minus piętnaście a, czyli no jakby b jeden dla a równego zero to będzie właśnie minus pięć, no i to jest ta prosta y równa się minus pięć, którą widzieliśmy na rysunku, a b dwa będzie równe minus pięć minus piętnaście razy i tutaj wyszło minus trzy czwarte, no to tak naprawdę minus pięć plus czterdzieści pięć czwartych, minus dwadzieścia czwartych plus czterdzieści pięć czwartych to dwadzieścia pięć czwartych, czyli dostaniemy y równa się minus trzy czwarte x plus dwadzieścia pięć czwartych. I to jest właśnie ta druga prosta, ta, którą no trudniej było określić. I wiemy, że na niej leży punkt B i wiemy też, że przez ten punkt B ma przechodzić druga prosta, która jest styczna do okręgu i prostopadła do tej prostej. Ok, ma być prostopadła do tej prostej, czyli to będzie jakaś prosta y równa się cztery trzecie x plus c sobie nazwijmy. No bo tutaj minus trzy czwarte razy cztery trzecie da minus jeden, więc będą prostopadłe. Ok. I ta prosta ma nam... Yy, aha, i ta prosta ma być w odległości pięć od punktu zero, zero. To z tego możemy wyliczyć c. No bo znowu cztery trzecie x minus y plus c ma się równać zero. Odległość od punktu zero, zero to będzie wartość bezwzględna z cztery trzecie razy zero minus jeden razy zero plus c dzielone przez pierwiastek z cztery trzecie do kwadratu plus minus jeden do kwadratu i to ma się równać pięć.
Czyli dostaniemy wartość bezwzględna z c dzielona przez pierwiastek, co to jest szesnaście dziewiątych plus jeden ma się równać pięć, czyli wartość bezwzględna z c dzielona przez dwadzieścia pięć trzecich pod pierwiastkiem, czyli przez pięć trzecich ma się równać pięć, czyli wartość bezwzględna z c ma się równać pięć razy pięć trzecich, czyli dwadzieścia pięć trzecich, czyli nasze c ma się równać plus minus dwadzieścia pięć trzecich. Ok. No i to jest bardzo logiczne, bo są dwie takie proste, prostopadłe do tej, które są styczne yy, z tym okręgiem. No jedna będzie tutaj, druga będzie tutaj. Nas interesuje ta druga, bo żeby ten trójkąt był opisany na tym okręgu, no to ta pierwsza to by miała tylko jeden bok styczny, a to muszą być wszystkie trzy boki styczne. Więc co? Więc tak naprawdę yy, wyznaczmy, czyli co? Nasze równanie tej prostej to by było y równa się cztery trzecie x plus c. Yy, I c to jest wartość w zerze i widzimy, że to musi być ta większa, żeby, żeby to była ta tutaj. Jakby z rysunku można zauważyć, że to musi, że wartość w zerze musi być dodatnia, musi być większa niż w tej, yy, która nas nie interesuje. Czyli c musi być równe dwadzieścia pięć trzecich, czyli nasza prosta to y równa się cztery trzecie x plus dwadzieścia pięć trzecich. Dobra, no i teraz, żeby wyznaczyć punkty B i C, to wystarczy tylko punkty przecięcia tej prostej z pozostałymi dwiema, czyli z y równa się minus pięć, to będzie punkt właśnie C, a z y równa się minus trzy czwarte x i tam co było? I tam było plus dwadzieścia pięć czwartych, to będzie B. Więc dobra, więc tą pierwszą to po prostu pod y wstawiamy minus pięć i mamy minus pięć równa się cztery trzecie x plus dwadzieścia pięć trzecich, czyli a razy trzy se weźmy od razu. No to nam, jak przemnożymy przez trzy, to nam się zrobi minus piętnaście równa się cztery x plus dwadzieścia pięć, czyli cztery x równa się minus czterdzieści, x równa się minus dziesięć, czyli punkt C ma współrzędne minus dziesięć, minus pięć. A teraz z tą drugą prostą, no to możemy przyrównać te prawe strony, czyli cztery trzecie x plus dwadzieścia pięć trzecich ma być równe minus trzy czwarte x plus dwadzieścia pięć czwartych. Ja bym sobie to od razu przemnożył przez dwanaście. Wtedy się zrobi szesnaście x plus sto ma się równać minus um, dziewięć x plus siedemdziesiąt pięć. Przerzućmy. dwadzieścia pięć x równa się minus dwadzieścia pięć, x równa się minus jeden.
A y równa się, podstawiamy tutaj, to będziemy mieć cztery trzecie minus cztery trzecie plus dwadzieścia pięć trzecich, to jest dwadzieścia jeden trzecich, czyli siedem. Czyli punkt B ma współrzędne minus jeden, siedem. No i to jest nasza odpowiedź. Czy tu coś jeszcze chcieliśmy? Wyznacz wierzchołki B i C. No to po prostu B to minus jeden, siedem, C to minus dziesięć, minus pięć. Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.